Skład Baćki z meczu z Lugano. To był ich najlepszy mecz w lidze konferencji. Pierwsze rzecz to wykreślmy sobie zawodników, których dzisiaj nie mamy w drużynie Baćki Topoli. Czyli nie ma Cirkowicia, nie ma Baniacza, bo jest kontuzjowany, nie ma Diakowacza, Petrowicz jest kontuzjowany. No z Pantowiciem jest taka zagadka, że był ostatnio niedostępny, więc nie wiadomo, co z nim będzie. Także tak wygląda jakby bilans strat. I co to jest ważne? Diakowac, teraz trochę Jackiem Gomochem zajadę. Ten zawodnik tutaj, ósemka. Miał mnóstwo odbiorów, przenosił piłkę do przodu, też dużo uderzeń, dryblingów. To jest po prostu gość, ósemka taka, taki Nene z zeszłego sezonu w Jagiellonii. I nie mając takiego naturalnego zmiennika. I go już nie ma, on już odszedł. Baćka Topola w jego miejsce nie zgłosiła żadnego nowego zawodnika do kadry meczowej. Problem jest taki, główny zmiennik Milosławiewicz ostatnio kontuzjowany. Do dyspozycji pozostaje Pejić, którego jednak dyspozycja jest bardzo wątpliwa. Plus ten Radin. Tu jest z żółtą kartką i tak samo z nami też będzie z żółtą kartką, bo jest o jedną kartkę od zawieszenia. I on też pod presją będzie tę piłkę mógł oddawać. Więc trzeba po prostu tutaj wykorzystać nasze umiejętności indywidualne, czy u Czurlinowa, czy u Imaza, czy u Hansena, czy u Pululu i ich cisnąć.